Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. Przede wszystkim, zanim zaczniemy, rzućcie łapkę w górę i napiszcie jakikolwiek komentarz, żeby wybiło ten film. No i co? I zabieramy się do roboty, nie przedłużając. Pochodne działanie na pochodnych, pochodna funkcji złożonej. Zacznijmy od kilku wzorów, czyli od tego samego początku. Po pierwsze pamiętamy, że pochodna ze stałej to jest 0, czyli jak mamy pochodną z 2 to będzie 0, pochodną z 3 to będzie 0, pochodną z minus 1 drugiej to też będzie 0 i tak dalej, i tak dalej. Kolejną rzeczą, którą warto zapamiętać, no, to jest wzór. Wzór następujący: a razy x do potęgi n pochodna to jest a razy n i razy x do potęgi n minus 1. Czyli co tu się dzieje? Stałą mnożymy przez potęgę tego x i x zostaje w potędze o 1 niższej. No i jakieś kilka przykładów, czyli standardowo już u nas. Powiedzmy, że mamy jakieś 2x do potęgi trzeciej. No i liczymy pochodną, czyli tak, naszym a jest 2, naszym n jest trójka, no i x do potęgi 3 minus 1, czyli 2 razy 3, 6, x kwadrat. No i w każdym innym jakby przypadku będzie dokładnie tak samo. Powiedzmy, że jeszcze jeden przykład mamy 3x do potęgi piątej pochodna. 3 razy 5, 15, x, 5 odjąć 1, 4. No i tak to będzie działało. Kolejną rzeczą, którą gdzieś tam warto zapamiętać, jest wzór na 1 przez x, pochodną 1 przez x. No i teraz w tablicach otrzymujecie minus 1 przez x kwadrat, ale skąd to się bierze? Zapiszmy sobie 1 przez x jako x do potęgi minus pierwszej, no i wykorzystamy ten sam wzór. Czyli tak, przed tym x nie stoi nic, więc jest 1. 1 razy minus 1 to jest minus 1, razy x do potęgi o 1 mniejszej. 1 mniej niż minus 1 to jest minus 2, czyli minus 1 razy 1 przez x kwadrat, czyli minus 1 przez x kwadrat. No i to jest pierwszy wzór. Drugi wzór, który warto zapamiętać, to jest wzór z pierwiastkiem, czyli pochodna z pierwiastka z x. No i znów w tablicach macie 1 przez 2x pod pierwiastkiem. No i teraz skąd to się bierze? No znów zapiszmy sobie to w ten sam sposób. Zamiast pierwiastka z x napiszmy x do potęgi 1 druga. No i teraz 1 druga razy 1 to jest 1 druga. 1 druga minus 1 to jest minus 1 druga w potędze. No i po przekształceniu otrzymujemy właśnie 1 przez 2 pierwiastki z x.
Co jeszcze? No, że powiedzmy, że propozycja będzie taka. 2x do potęgi czwartej, powiedzmy minus 3x kwadrat, no i z tego liczymy pochodną. 2 razy 4, 8, x do potęgi trzeciej o 1 niżej niż ta czwórka i minus 3 razy 2 to jest minus 6, x do potęgi pierwszej, czyli 2 odjąć 1. No i powiedzmy, że teraz jakieś przykłady dla Was, tak? Fajnie, żebyście gdzieś tam ogarniali to sami też, czyli mieli okazję przećwiczyć. Trochę zmienimy sobie formułę. Pierwszy przykład i powiedzmy drugi przykład. Drugi przykład zrobimy taki. No i teraz zatrzymajcie na chwilę ten film, przeliczcie i za moment odpalcie go dalej. No a my zabieramy się za liczenie. 2 razy 5, 10, x do potęgi czwartej. 4 razy 4 razy 3, 12, x do potęgi drugiej i pochodna ze stałej to jest 0. W drugim przypadku mamy x do potęgi trzeciej minus 9 x do potęgi drugiej i pochodna ze stałej to jest 0. Tu 3 razy 3 to jest 9. No i co? I możemy przejść dalej. Jeżeli chcecie, możecie postawić mi kawę. W komentarzu znajdzie się tam, powiedzmy, link jakiś. A my przechodzimy do działań na pochodnych. Działania na pochodnych i kilka wzorów. Powiedzmy, że mamy pochodną iloczynu funkcji. Pochodna iloczynu to jest pochodna z pierwszej funkcji razy niezmieniona druga, dodać pierwszą razy pochodna z drugiej. No i żeby tradycji stało się zadość, jakieś przykłady. Pierwszy przykład, mamy x do potęgi trzeciej razy pierwiastek z x. No i ile to będzie? Możemy sobie zapisać, tak, że naszym f gdzieś tam na boku, szczególnie jak zaczynacie gdzieś tam walczyć z tymi funkcjami, z tymi pochodnymi, to warto sobie pozapisywać te pochodne gdzieś na boku, na początku szczególnie. No i teraz tak, pochodna z x do trzeciej to 3x do potęgi drugiej, a pochodną z pierwiastka już znamy. No to przed chwilą rozpisywaliśmy. Pochodna z pierwiastka to 1 przez 2 pierwiastki z x, czyli 1 przez 2 pierwiastki. No to jeżeli tak, to zapiszmy. Pochodna z pierwszej to 3x kwadrat, no to wpisujemy tutaj. Razy niezmieniona druga, czyli pierwiastek z x, dodać niezmieniona pierwsza, czyli x do potęgi trzeciej, razy pochodna z drugiej, czyli 1 przez 2 pierwiastki z x. No i to oczywiście możecie sobie gdzieś tam upraszczać, ale to już jest policzone zadanie.
I teraz tak, może żeby gdzieś tam powiedzmy na boku zapiszemy sobie te kilka rzeczy, które się przydadzą, żeby nie było, że ciągle na tych wielomianach gdzieś tam działamy, to zapamiętamy, że pochodna z sinusa to jest cosinus, pochodna z cosinusa to jest minus sinus x, pochodna z logarytmu naturalnego to jest 1 przez x. No ja myślę, że to się póki co przyda i to wystarczy. No i standardowo powiedzmy dwa przykłady dla Was. Pierwszy to jest x kwadrat razy sinus x i drugi to jest sinus x razy cosinus x. Oczywiście pochodna wszędzie, nie? I wasze zadanie na teraz. Zatrzymajcie film, przeliczcie. My zabieramy się za obliczenia, a wy za chwilę sobie sprawdźcie, czy wyszło to samo. No i teraz tak, naszym f jest x do potęgi drugiej, więc pochodna z pierwszej funkcji to jest 2x razy niezmieniona druga, czyli sinus, dodać pierwsza, czyli x kwadrat, razy pochodna z drugiej, czyli pochodna z sinusa, to jest cosinus x. No i to można znowu wyciągać sobie jakiś x przed nawias i tak dalej, skracać to, ale to jest policzone zadanie. No i w drugim przypadku pochodna z sinusa to jest cosinus razy druga, czyli cosinus, dodać pierwsza, czyli sinus x, razy pochodna z cosinusa, tu pokazaliśmy, że to jest minus sinus. No i otrzymujemy cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. Można to upraszczać, można stosować jakieś tam podwojone kosinusy podwojonego kąta, czy coś w tym stylu i to też będzie dobrze, ale to już jest policzone zadanie, czyli macie kolejną jakby rzecz załatwioną. I teraz mieliśmy wzór na pochodną iloczynu, no to podziałajmy z pochodną ilorazu. Czyli f od x podzielone przez g od x i pochodna. Oznaczenia stosujemy typowo szkolne, oczywiście gdzieś tam pójdziecie na studia, będziecie to inaczej zapisywali, ale to nie ma znaczenia. Zasada obliczania, żeby była taka jakaś tam zrozumiała, a resztę zobaczycie, że ogarniecie to dosyć szybko. Ważne, żeby te podstawy ogarnąć.
Ok, no to może bez tego. Czyli tak, pochodna ilorazu. Pochodna z pierwszej funkcji razy druga minus pierwsza razy pochodna z drugiej przez drugą podniesioną do kwadratu. I teraz jak cofniemy się do tej pochodnej iloczynu, może zmniejszymy, będzie lepiej widać, to zobaczcie, że ten licznik z tego wzoru jest praktycznie taki sam, różni się tylko tym znakiem. Więc dosyć łatwo zapamiętać sobie te wzory. No ale okej, my nie o tym. Jakiś przykład. X do potęgi trzeciej dzielone na x do potęgi drugiej minus 1 i pochodna. No i teraz pytanie, ile to będzie? No to lecimy, zapiszmy tak jak mówiliśmy, f od x to będzie x do potęgi trzeciej, g od x to będzie x kwadrat minus 1. No i mamy pochodna z f to 3x do potęgi drugiej, czyli 3 razy 1, 3x do potęgi 1 mniejszej. Pochodna z g to jest 2x i pochodna z minus 1 to jest 0. No to zapiszmy. Pochodna z pierwszej, czyli 3x kwadrat razy niezmieniona druga, odjąć pierwsza, czyli x do potęgi trzeciej, razy pochodna z drugiej, czyli 2x. No i w mianowniku mamy drugą, niezmienioną, podniesioną do potęgi drugiej. I znów możemy sobie to upraszczać, ale to jest policzone zadanie. I już tradycyjnie dwa przykłady dla Was. Dwa przykłady dla Was. I powiedzmy, że pierwszy to będzie x kwadrat podzielony przez sinus x. I drugie sinus x podzielony przez cosinus x. Zatrzymajcie film, przeliczcie, sprawdźcie, a my zabieramy się za obliczenia. Pierwsza funkcja to jest x kwadrat, więc pochodna z tej funkcji to jest 2x razy druga niezmieniona minus pierwsza niezmieniona razy pochodna z drugiej, czyli pochodna z sinusa to cosinus x i druga funkcja podniesiona do potęgi drugiej, czyli sinus kwadrat x. No i drugi przypadek sinus przez cosinus. Tu od razu, jeżeli macie sinus przez cosinus, to jest wyprowadzenie pochodnej na tangens. Więc co my tu możemy zrobić? Pochodna z sinusa to jest cosinus razy druga, czyli cosinus, odjąć pierwsza niezmieniona razy pochodna z cosinusa, czyli minus sinus x i podzielone przez drugą podniesioną do kwadratu. Czyli mam tak, cosinus kwadrat dodać sinus kwadrat x i przez cosinus kwadrat x. W liczniku mamy jedynkę trygonometryczną, więc piszemy, że to jest 1 podzielone przez cosinus kwadrat x.
Ok. Jeżeli ten film Wam się podoba, to udostępnijcie go. Mi to pomoże z zasięgami. A Was to nic nie kosztuje. Dobra, lecimy dalej. Pochodna funkcji złożonej. Czyli mamy już te podstawy ogarnięte. Jakie tam będą te funkcje złożone? No załóżmy, że nasze f od x to będzie x plus 1 podniesione do potęgi trzeciej. Więc jak będzie wyglądała pochodna? I teraz skupcie się, bo zasady liczenia tych podstawowych pochodnych się nie zmieniają, ale pamiętam, że jak funkcja jest złożona, to znaczy, że my liczymy, traktujemy tak naprawdę to x plus 1 jako x, czyli x do trzeciej. Czyli mielibyśmy coś takiego 3 x plus 1 do potęgi drugiej, czyli tu się jakby nic nie zmienia na początku, ale jeszcze musimy policzyć pochodną funkcji wewnętrznej. Ona jest inna, to nie jest x, to jest jakaś funkcja, tak? No to pytanie, jak to przeliczyć? Piszemy 3 razy x plus 1 do potęgi drugiej i pochodna z tego, co tu jest, to jest 1, dlatego zostaje to, co tutaj mamy, tak? Czyli obieramy tą funkcję jak cebulę od tych najbardziej zewnętrznych warstw, idziemy gdzieś tam do środka. No to zapiszmy f od x równa się pierwiastek 2x dodać 3. Pierwiastek z x, czyli to, co mamy we wzorach, potrafimy policzyć. Czyli zapiszmy, że nasza pochodna to jest pochodna z pierwiastka, a my pochodną z pierwiastka już znamy. Wiemy, że to jest 1 przez 2 pierwiastki, ale 2 pierwiastki z 2x plus 3. Gdyby to był x w środku, to mielibyśmy sprawę załatwioną, ale w takim wypadku trzeba jeszcze policzyć pochodną funkcji wewnętrznej, czyli pochodną 2x plus 3. Czyli mamy 1 przez 2 pierwiastki z 2x plus 3, 2x plus 3 i razy pochodna tego, co jest tu w nawiasach, czyli pochodna z 2x to jest 2, pochodna z trójki to jest 0. Dwójki nam się skracają i mamy 1 podzielone przez pierwiastek z 2x plus 3. Jakiś kolejny przykład. F od x równe powiedzmy sinus kwadrat x do potęgi trzeciej. Jak będzie wyglądała nasza pochodna? Naszą taką zewnętrzną najbardziej funkcją jest ten sinus kwadrat. Więc jeżeli mamy sinus kwadrat, traktujemy to tak jakby w głowie jak x kwadrat. Pochodna z x kwadrat to jest 2x. Czyli w naszym przypadku to będzie 2 razy sinus x do potęgi trzeciej. 2 razy sinus x do potęgi trzeciej, ale jeszcze musimy przeliczyć pochodną sinus x do potęgi trzeciej.
No to liczymy. 2 sinus x do potęgi trzeciej zostaje. Sinus x do potęgi trzeciej. Pochodna z sinusa to jest cosinus x do potęgi trzeciej, ale naszą funkcją wewnętrzną cosinusa jest x do trzeciej, więc jeszcze tutaj musimy wyliczyć pochodną. No to co robimy? To zapisujemy 2 razy sinus x do potęgi trzeciej razy cosinus x do potęgi trzeciej i pochodna z x do trzeciej to 3x do potęgi drugiej. 3x do potęgi drugiej. No i teraz tak, no to co można zrobić, można to uprościć, czyli 2 razy 3x kwadrat to jest 6x kwadrat, sinus x do potęgi trzeciej, cosinus x do potęgi trzeciej. Mam nadzieję, że to jest jasne. Powiedzmy, że jeszcze zróbmy dwa przykłady dla Was. Pierwszy to niech będzie f od x równe logarytm naturalny z sinus x do potęgi drugiej. No, trochę miejsca zostawimy. I drugi przykład to będzie sinus logarytm naturalny x kwadrat. No i f', f pochodna w jednym, w drugim przypadku. Zatrzymujecie film, my liczymy, za chwilę sprawdzacie. Ok, no to lecimy. Najbardziej tą zewnętrzną funkcją jest logarytm. My gdzieś tu na samym początku pokazaliśmy, czy powiedzieliśmy, że trzeba zapamiętać, że pochodna z logarytmu to jest 1 przez x. No to jeżeli naszym x jest sinus kwadrat x, czy sinus x kwadrat inaczej, to to będzie 1 przez sinus x do potęgi drugiej. Ale funkcją wewnętrzną jest sinus x kwadrat, to znaczy, że musimy jeszcze z tego sinusa x kwadrat policzyć pochodną. Pochodna sinus x kwadrat to jest cosinus x kwadrat, bo pochodna z sinusa to jest cosinus. Ale to nie jest cosinus x, tylko cosinus x kwadrat. To znaczy, że liczymy jeszcze pochodną z x kwadrat, czyli otrzymujemy 2x. No i na tym etapie można to upraszczać i to już będzie policzone. Co w przypadku tego sinusa? No my wiemy, że pochodna z sinusa to jest cosinus, czyli piszemy, że to jest cosinus, logarytm naturalny cosinus Logarytm naturalny x kwadrat razy pochodna z tego logarytmu x kwadrat. Pochodna z logarytmu x kwadrat to jest 1 przez x kwadrat, dlatego że pochodna z logarytmu to jest 1 przez x. Tu mamy x kwadrat, więc cały ten x kwadrat zostaje w mianowniku. I pochodna z x kwadrat to jest 2x. No i można to uprościć, no powiedzmy, że to jest dosyć proste, to napiszmy, że to będzie 2 razy cosinus logarytm naturalny x kwadrat i przez x. Tu po jednym x nam się skróci. No mam nadzieję, że te pochodne teraz są dla Was zrozumiałe, że da się to ogarnąć. Nie jest tego mało, ale jest to dosyć schematyczne zadanie. Pewne rzeczy jak załapiecie, to myślę, że spokojnie ogarniecie to. Powodzenia w nauce. Postarajcie się jeszcze raz przeliczyć te przykłady sami i myślę, że powinniście ogarnąć wszystko. Cześć.